W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Z nami Przemysław Opalach, zawodowy bokser z Olsztyna oraz trener i prezes klubu Wilki Olsztyn. Spotykamy się dzisiaj na takiej kameralnej gali właśnie w twoim klubie Wilków Olsztyn i zbierasz tutaj wraz z tymi wszystkimi zebranymi ludźmi na szczytny cel. Pomagacie Kamilce. Opowiedz nam trochę o samej gali, kto walczy, jak podobają ci się walki i o samej akcji charytatywnej.
No, ten pomysł był z, y, razem z Markiem Szewczukiem, moim drugim instruktorem, że chcemy jeszcze tak na koniec roku jakąś małą, małą galę zrobić, no taką kameralną, zaprosić parę zawodników też, y, żeby się, jeszcze się tam powalczyli trochę na koniec roku. No i do tego doszło, że ja y, patronat podjąłem się nad Kamilką i chcieliśmy tutaj też charytatywny, na charytatywny cel y, nazbierać pieniążki dla niej, no bo jej rehabilitacja to droga. Ja tam już też dwa razy byłem na jej rehabilitacji. Naprawdę fajne zajęcia. No i na to trzeba pieniądze też, tak? Będziemy też dalej ją wspierać w tym, w tej sprawie. No i też Piotrek Wilczewski tutaj też pomógł, bo podpisał rękawice, dał ją do licytacji. No i mówię, no a walki, no bardzo ładne, do tej pory to bardzo ładne walki, bardzo ładnie się biją. I myślę, że resztkę walk będą jeszcze lepsze.
Po dość długiej przerwie wracasz na ring w Kolonii w grudniu z, z Mustafą Doganem. Będzie to powrót po twojej nie, nieudanej wycieczce za ocean, gdzie miałeś takie dość, dość, dość nieciekawe per, perypetie. Jak idą przygotowania, co wiesz o przeciwniku i jakie są dalsze plany na e, twoją karierę? Bo jeszcze, jeszcze przed tym wylotem do Stanów Zjednoczonych twoja kariera rozwijała się dość dynamicznie.
Tak, walczę ósmego grudnia w Kolonii o tak mniej znany pas ten W B U International dwanaście rund. No, dwanaście rund to dużo za, na to, że ja nie boksowałem teraz przez sześć miesięcy, czy dłużej nawet. No ale dostałem tą okazję zawalczyć te dwanaście rund, którą mi umożliwili y, ludzie z Wrocławia, co, którym też bardzo dziękuję za to. Co ja o nim wiem? No ja widziałem jedną walkę, to on y, no, w thai boxingu dużo walczył, miał około osiemdziesiąt walk zawodowych. No jest, yy, tak jak mówię, fizol, idzie podwójna garda i do przodu. Cały czas bije.
No ale jestem dobrze też nastawiony, bo dobre sparingi miałem na przykład z Czarkiem Samełko. Fakt, że więcej waży. No ale naprawdę udane sparingi, też mu dziękuję za to, że on przyjechał tutaj i mi pomógł w przygotowaniach. No i teraz zaczyna się drugi tydzień sparingowy, przyjadą jeszcze inni chłopacy, y, którzy będą ze mną sparować. No może ja pojadę też do Andrzeja Gmitruka tam, żeby z Sulęckim albo z Dąbrowskim posparować. I zobaczymy, no dwanaście rund. Mam nadzieję, że się szybciej skończy. No ale jak coś, jestem przygotowany na dwanaście rund.
E, Póki co nie wiesz, e, na kiedy planujesz następne starty, e, czy już, czy już są jakieś plany?
Nie, no są jakieś plany też, jak yy, było napisane, że ja otworzyłem swoją grupę promotorską Opalach Promotion. My działamy, na razie nic nie słyszy, słyszy się o nas, no ale za, yy, zapleczu, za plecami działamy cały czas, szukamy sponsorów. Yy, mamy też rozmowy z dużymi sponsorami. No i ja myślę, że od, od stycznia już będą aktualne wiadomości, co i jak będzie na następny rok. Ja myślę, no, że już w styczniu chciałbym znowu zawalczyć.
Trzymamy kciuki za twoją karierę.
Dziękuję bardzo.